Mam Państwo coś innego.
Nie, są.
No tu masz pełno.
Te trzy, nie?
Masz zwykłe takie
No. Jest jakiś rybak. Tutaj też jakieś takie ten.
a la Wenecja.
No. I tu, nie?
No i tu masz przecież, to też jest te trzy.
Tak, tak, tak. Ten mi się zawsze podobał.
Aha.
Co to jest? Bari Panorama. Jakieś Włochy chyba coś. To na pewno.
Mhm.
Questa Opera.
Wie pani, to w złocie jest.
Tak, tak, tak.
<laughs> Takie, no.
Lub srebrze, nie?
Nie, tak, no, ale
Niektóre te obrazki.
No, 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 no.
zazwyczaj złoto Włosi robią.
My je właśnie u państwa zawsze <laughs> kupujemy i...
Tak, ale to już są ostatnie, bo teraz co córka przywiozła, koniec, nie ma i nie będzie już.
Tak.
I my likwidujemy już, no.
One są śliczne.
Więc. Mam. Pani Aniu, pani też ma przecież, nie?
Mam Franciszka Świętego, co
No.
ptaszki karmi.
Uważaj, żeby ci nie zjechało.
Wiem właśnie, nie zjedzie już. Te trzy, nie? Nie mogę się im oprzeć. <laughs>
Ja też takie mam.
No, też mamy właśnie trzy w takich samych ramkach. Udało się dokompletować po czasie, ale super, super.
Tak, tak, ja też mam podobne.
Dobra.
Ja się jeszcze zastanawiam nad tym białym.
Nad tym białym?
Też ładnie.
No.
Bardzo ładnie jest.
To taka ramka niepasująca za bardzo nam.
Kolor też wychodzi pod świeczkę.
Mi się cały czas ten podoba. Nie wiem. Niby taki ten.
Ale tamten jest niezły. Niezły. Jest jak tam?
A ten? Co tu jest na tym? Jakaś grota.
Jest taki...
W cieniu może jakaś wejście do zamku.
No to też...
<laughs> Do pałacu.
Może, a może do jaskini.
Nie, wejście do zamku, ewidentnie.
Mhm.
<laughs> Dobra. To te trzy, nie?
Mhm.
Dobra, idziemy do pana. Ej, bo tu nowe talerze się pokazały.
Właśnie widzę, że...
Jejku, jakie to jest ładne.
Patrz, jakie ludwiczki tu są.
Ale piękna ta miska, salaterka.
To, no.
Ćmielów tym razem.
Się wkleiłam, bo tutaj obrazki odłożyłam.
Państwu tak.
Ale śliczne.
Autoklub. Mager.
Autoklub.
Węgierski jakiś.
Ale zdobienia niesamowite.
Ale ładnie zrobione.
Dobra, wyciągam kasę.
O.
Ceny pan kiedyś mówił, ja już nie pamiętam, niech pan podliczy. <laughs>
No pani taka młoda, to lepsze ma pamięć ode mnie.
Nie, nie pamiętam, naprawdę.
Nie pani, ja panią rozumiem.
No.
O nas po wojnie uczono tabliczki mnożenia, musieliśmy klepać nawet własnym nosem. Dobrze.
Dzisiaj jest komputer, mój drogi.
To jest 20, a to 15.
Tabliczka mnożenia jest w komórce.
No właśnie.
To tylko wtedy nas męczyli.
Na liczydle, nie?
Moja mama jeszcze liczyła liczydłem, tak.
<laughs> I pisemnie. O.
A Państwo z 4 minut.
Tak? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, oglądamy.
Dziękujemy.
Węgry.
Nie ma za co.
No.
Ile?
Ta bomboniera piękna, Roman, bomboniera po ile jest?
Ale śliczne to zdobienia są.
Minimum 120, tak żeby już.
Jeszcze się porozglądamy u was, bo...
Proszę, bo już kończymy z tym.
Tak? Tak?
Już nie będzie?
Już raczej to chcemy wszystko i...
Sprzedać?
Chodź z tej strony, od sklepu, a nie od zaplecza.
Jeżeli lepiej z tej, to też może być. To jest tak piękny talerz, jeżeli ktoś
To bombonierę ktoś kupił?
Tak, pani, która nas ogląda.
gustuje w takim
Aha!
Co, chciałaś zobaczyć? To się spóźniłaś.
No, chciałam tylko... Ale śliczna jest. Ale to też jest piękne, no. To mosiądz.
kabaret, ten kabaret,
Solniczka.
Tak, i to jest solniczka, a to...
I pieprzniczka.
Ale fajne, bo w owoce różne, nie?
Boróweczki, tak? To są?
No.
A tu co jest?
I jakieś, nie wiem, leśne coś. Piszę tu oczywiście, ale... A tu jest. <laughs>
Że mrugasz mi tym?
No. Dzisiaj tak będzie w tym słońcu.
nie wiem, zapytam męża, jeżeli
No, nie do końca.
Nie?
pani.
Co złote to tak.
A tu jest też patera do tego?
Roman, w jakiej cenie?
To? Ten półmisek?
Nie wiem, nie zaglądałem.
Na pewno, bo to ma te same złocenia.
Słyszała pani, 40 zł.
Tak, i to jest ćmielu. To były ćmielowa.
Wow.
To jest bardzo stare.
To firma jest wielka.
To razem to ile by kosztowało?
Nie, nie, proszę pana, chwileczkę. To jest 120, a to
Kabaret.
Trzymaj ty.
jest wtedy jeden. No i muszę być uczciwy i pani się powiedzieć coś.
Ale ładne, nie?
Gdybym ja to chciał sprzedawać, to musiałbym
Śliczne te kolczyki z bursztynami.
Bardzo ładne.
wycenić co najmniej na 2-2,5 tysiąca.
A to jest srebro?
Ale
Nie.
Tak, tak,
Tak?
tak, to jest
na 100%.
Właśnie tak widać.
typowe połowa
Na 100%.
Jaka cena?
ale te kolczyki, proszę panią, 70 zł.
Mhm.
Ale ponieważ się dowiedziałem, że
Śliczne. Mhm.
No.
coś było to było. Ale ja nie wiem co. Nie. Proszę bardzo.
Zastanowię się nad nimi, bo są naprawdę ładne.
Ja wszystko
No to dopiero zaczynasz targ, a ty już...
Nie znajdziecie.
Dopiero tak.
To tylko kasa, panie Roman.
za dużo.
Za 600 równe?
Troszkę.
Dobrze, za 6
Pakuj.
Nie,
Zaczekajcie, ja wam dam.
No to.
Tak, ale
O kurczę.
Wiesz co, ja pójdę do auta.
Zostaw mi kasę i...
Takie coś chcesz?
Dla lalki?
A nie masz już nadmiaru tego?
Znaczy to nie ja, to.
No. Tam są dwie takie fajne pary, ale takie mniejsze tam.
Tamte wiem, no.
No bardzo, dziękuję ślicznie.
No, proszę.
Co dzisiaj? Patrz, jak szukaliśmy, to teraz jest pełno, nie?
O! Ja cię nie mogę. No.
<laughs> Jak człowiek szuka, to ten, to nie ma.
Jakie piękne. No ale już mam. Ale śliczne. Tyle się naszukałam.
Ile ta karawka? Ile ta karawka?
50 zł. Do czego to jest, jak myślisz?
Bardzo
Do kwiatka.
Ale takie szkło pełne? Tak?
No chyba tak.
Widzę, na dół ma.
A.
Dół bardzo ciężki, nie?
Patrz, masz tu. O,
O, jeszcze kobieta.
Dzień dobry, wykonano na szczęście.
Dzień dobry.
To.
Bo ostatnio tak pan nam fajnie wazon zapakował.
Aha, o, dziękuję, bardzo dziękuję.
<laughs> Proszę. To jest ładne, nie?
Mhm.
To nie ciekawy, nie? To jest, i to nie kryształ, to jest szkło.
Szkło, ale ładne, ładne.
To jest szkło, to nie jest kryształ. Tu mam jeszcze jedno, to jest szkło, to też nie jest kryształ to. Te są te starsze takie.
Aha.
Jak pani potrzebuje nakryjka, to jeszcze mogę pokazać inno, nie?
Dzwoneczkowy aniołek niżej.
To właśnie.
To są nakryjki.
To jest do kryki, no.
Ja to specjalnie obcinam pod kryczki takie, nie? Tam jeszcze mam coś.
Jedna jest taką krótszą, jedna jest taką krótszą, a jedna jest taką wygiętą, taką.
Ciężkie jest? Co to jest?
Ta jest też pięknie.
A ta jest fajną, ta jest tego, no to ta jest taką, tu jest zaś
Na storczyka.
A jak ktoś napadnie, to go potem tą kryką.
delikatna, nie? Delikatnie.
Samoobrona.
Samobrona. No, ta jest.
Tu jest parka.
To co pan mi przesyłał?
Ja.
To ja zaraz sobie pooglądam.
Co to?
Nie patrzę.
To jest ta przesłana, a tamten z czachu już jest sprzedany. Poszedł. To już miał klienta i poszedł.
No to poszedł. To on tak wytarł jeleń sam?
Ja. Jest to Chodzież, doradzi mi pani.
Otwieracz.
Tak, stara Chodzież.
Stara Chodzież, nie?
Tak.
Dokładnie. To mi o to chodziło.
I jest P, i jest nawet napis, i jest wycisk.
Bo ja to lupą patrzył, ale żebym dopatrzył się, ale tak było niewyraźnie jest, ale to jest Chodzież, aha.
No. Jest, jest, jest.
Niżej.
Ale ciekawy, nie?
Bardzo ładny.
Ładny, nie?
Bardzo ładny, w ogóle wzór taki inny.
Wzór jest...
Nie ma takiego.
I on już, jak się go pod słońce weźmie, to takie, ale tej klakerury takiej nie ma. Tej ma, a to
Delikatnie.
Nie ma, nie
są
Nie?
ma.
tułowice stare, to są tułowice.
Tego jelenia coś swędziało chyba teraz mocno.
Młody! Ten młody byczek.
Młody byczek. Potem to narasta. Ja to potrzebuję to.
Jakiej cenie ten?
Ten?
No.
60.
To już plan możemy dla kota, nie?
Nie, to są łopaty z łosia.
Nie, to można sobie powiesić.
Z łosia. To są ciężkie, one są dwukilowe. To jest 2 kilo, nie?
Super, nie?
Niżej.
Tu jeden przyjdzie i będzie oglądał. To jest tego, taka łopata kosztuje 200. A te za 120 mogę sprzedać tę parkę.
Już ostatnio to oglądałem, tak.
Wieszaczki. No i świecznik.
Pan stał tutaj, jak były kamienie, nie?
A, pudełko jest, ale ładne.
Ty żeś kamieniami się zainteresowała.
Aha.
Mamusia.
Tak?
No.
<laughs> Co? Fajne.
Traktorek fajnie zrobiony. A tramwaj to już nie powiem.
Z tyłu ma otwierane, o, wszystko ma. No. I karetka. Fajne. A tu są
Playmobilki.
Playmobilki.
No fajnie ten tramwaj wygląda.
Towarek fajny. Tramwaj?
No.
Ale fajny, no. To też fajne. Wszystko fajne.
Jaki polskie? Tego nie kojarzę.
A tego było.
No na pewno.
Zobacz, jakie Ludwisie.
O kurde.
Pomyśl sobie, jak on przeminie.
Muzykalne Ludwisie.
<laughs> Trzeba tam wjechać i zrobić porządek, jak on umrze.
No, tak, ale tam nie chodzi o umacnianie, tylko on to
Czekaj, bo mi coś tam
Te kufle ile?
50.
A te figurki?
250 cały komplet.
Cały komplet.
Ale 50 za dwa czy za...
Za jeden. Za pokój.
Co to jest za para tutaj? Herpes.
Ale...
Ludwiczek?
No. <laughs> Ale ładny.
Ale ładnie wygląda.
No. Są czekoladyce.
Mhm.
Fajny duży talerz. A to są takie, aha, takie a z owocami na jakieś konfitury czy na coś, nie?
Mhm.
Też fajne. Świeczki czy coś.
Tam jest samolot.
No, no, no.
Helikopter. Śmigłami ruszę jeździ.
Aha. Aha, to jest z dzwonkiem.
Kupiłam miskę bez tego, teraz kupię bez miski, bo już nie mam takie. Taka, która miała wzorek.
Truskawki.
Mhm.
No, to już musi.
O, sowa.
To jest fajna, nie? Ładna jest, nie?
No, tak żeśmy się umawiały.
Mhm.
Pani nawet zapisała.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ten wzór jest przepiękny, nie? Czy to jest jakiś... <clears throat> Bawaria.
To chyba mam takie mam i to mam. No, może nawet już nie będę. No to nic, ja
Tu się coś skryło ładnego.
a ja się zorientuję, no. To ja mam talerze. Mam dużo, no. Za dziś bardzo dziękuję.
Ładne.
Mhm. Fajne, fajne.
Bardzo ładne. Bardzo ładne.
Taki inny kształt.
No.
Ale mamy tego pełno już, Małsia.
Ja wiem.
To jest chyba czeska.
Made in GDR.
Nie, DDR.
No.
GDR.
No tak.
DDR.
No wiem.
No GDR pisali.
No. No.
Nie wiem, może to są mieczki po prostu.
Nie.
To jest drzewka były.
To jest taka koronkowa jakby. Ażurowa. Też z gliny. Kolekcja Amelia jakaś.
5 zł.
O, jakieś nowe.
No. O, mineral. Ale śliczny elf.
Jeszcze wzrok
No i tu jest drugi.
To jest łabędek tutaj. Aha, bo tu jest coś wsadzone, można wyciągnąć oczywiście.
Mhm.
A takie po cenie?
Dziękuję. Dziękuję. To są do powieszenia takie, tak? Tak.
Mhm. Latające gęsi.
No. Ładne. Mhm. Dobrze się zrobiło.
No.
<laughs> Regał.
Co?
Fajnie. Co to jest? To jest taka skrzynka to jest?
No coś tam może być.
Taka walizeczka?
No. Tam se połóż, bo ci się wysypie.
A, uchwyt tu jest.
Aha.
Uchwyt jest ułamany.
Ułamane. Mhm.
Ale tak drewniane, fajne takie. No bardzo ciepło się zrobiło.
No tu tak, książki w przedziale między.
No jakie ładne pudełeczko.
Ładne, nie?
Mhm.
Gdzieś je już widziałam.
Aha.
Gdzie je widziałam?
Nie wiem.
Nie wiem.
Ale jest
Bardzo. To jest jakaś taka, wiesz co?
ryska jakaś.
To jest jakieś takie...
No właśnie.
Nie wiem, co to jest, ale to nie jest żadne...
Wada kamienia.
To nie jest kamień. Nie wiem, co to jest. To jest kamień, myślisz?
Tego nie ma.
Jeśli kamień, to lekki.
Alabastrowy puzeleczko 60 zł.
Alabaster. Mhm.
Proszę? No.
No niezły to jest. Taki w klimacie, nie?
Mhm. Idziemy dalej lukać, bo nam czasu zabraknie.
Dobra, przecież mamy czas.
To są ala od. Ala od.
O!
5 zł.
Mhm.
Żeby sobie poczytała.
Po angielsku.
Tylko na małego księcia nie lubi. A może coś innego znajdziemy po...
Mhm.
O, Ania Zielony Wzgórze.
No ale po polsku.
Szkoda, że nie po... Kurde, fajne. Tylko że małego księcia nie lubi.
No właśnie.
<laughs> To jej nie będę na siłę uszczęśliwiać.
No to nie. To nie, to na siłę nie masz co uszczęśliwić.
To takie jakieś...
Pruski, no to.
Wiem. Zdjęciowe. Dobra. Jakieś no, książki. Tu coś obłożone.
Lecisz.
Co?
Lecisz na chybił trafił.
No tak, no bo wszystkiego nie będę przeglądać przecież tak.
Oho.
Stawiam na Tolka Banana. O kurczę. Ale czad. Biblioteka parafialna. Dzień dobry.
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 A, znalazłem was. I co? I wie pani jeszcze co znalazłem? Ten mój odważnik widziałem u pani.
Co? No i... Stoi, stoi.
Dzisiaj będą pokazane wszystkie.
O.
Czemu? Aha, w tym odcinku co się dzisiaj, no. Mamy opóźnienie.
W tym ostatnim odcinku, co 2 tygodnie temu byliśmy. To było.
No, to dopiero będzie.
A czekałem, kiedy pani tą tacę zacznie kupować, ale tego już nie było. <laughs>
Bo to dzisiaj będzie.
No.
Właśnie mamy trochę opóźnienia.
Aha, że będzie dopiero.
Dzisiaj większy?
Fajny, nie?
Taki bombelas.
Ten jest fajny. Bąbelas?
No, taki bąbel.
Bąbel taki.
No.
No, ten.
A ten widzi pani, to co pani mówiłem, nie, że mam też 5-kilowy i on poszedł.
No. No. Poszedł?
Tak, 480 zł.
To fajnie. Dobra cena, bo to tak, no, jak sobie tak policzyć, no to mosiądz jest drogi w ogóle, nie?
No tak, no, mosiądz kosztuje 20 parę złotych kilo.
No. No.
Jak w sensie złomu, ja.
Tak. Dzień dobry.
Dobry.
Ale taca jest na szorcie razem z kwiatami, także... <laughs> No.
Ja mam w domu niekompletne może, z pięć tych ciężarków, ale jak Boża rada, to na przyszły raz przywiozę.
Dobra, zobaczymy jakie, bo mnie, wiesz,
<laughs>
Już wybrałaś?
Jeszcze nie wybrałam. Potrzebuję chwilę.
Miałem, kolega mi powiedział,
No to mnie, bo będę musiał dowieść dla pani, bo
No!
no,
na razie nic ciekawego tutaj nie ma.
miałem ze skrzyneczką taką drewnianą, wiesz?
Pani, o, no bo pani to te typy chyba kupowała, nie? Ten.
No, a z tą, jeszcze ona
Tak,
Ten.
była tak
no.
Tu sobie trzy już mam.
montowana, robiona, cała, oryginalna do tego była.
Aha. No, no to fajnie.
Ale jak to człowiek młody, to tam położył, to tam była skrzyneczka jest i tam chyba mam z
Można sobie doczyścić po prostu.
One mi się tak nie podobają.
5 tych żarów.
Nie wiem.
No.
Przyniosę majstrowi, da mi zarobić już.
O! Myślałem, że to gratis.
Ale jeden. A idziecie do mnie?
Tak!
Dobra.
Przecież obowiązkowo!
Nie wiem, zastanowimy się.
Dobra, to ja już.
Obowiązkowo!
<laughs>
O, fajnie. Dziękuję bardzo.
Dzięki. Obowiązkowo!
Ile dzisiaj wybrałaś?
A, nie musisz wiedzieć tam.
4? O matko.
Tacy kolekcjonerzy to na przykład to kosztuje 120 zł, nie?
Tak.
Mm?
U mnie, ale to są stare odważniki, to nie są takie sobie, to każdy jest sygnowany i to są lata 30, 30.
Aha, mhm.
A ten jeden, ten, to jest nie do zdobycia odważnik na rynku. Ten półdekowy, no.
Jaki maluszek.
Za ten sam odważnik, jakby się jakiś kolekcjoner uparł, że chce, to 50 zł. Za ten malutki.
Mhm, mhm, mhm.
Bo po prostu one giną albo kradną.
No.
Aha, no tak.
Bo ile razy mi już ukradli.
No. No, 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 no.
Dlatego trzeba uważać, wie pani, to tak niestety tak to wygląda, taka jest prawda.
Oczywiście drobina.
No.
Maluszek. Ale no, fajne to jest też.
No pół deko.
Wieściowieczko.
No to jest taki... Jeszcze ta łódeczka, bo to się łódka na to mówi, to drewniane.
Aha.
To jeszcze ta łódka taka stara jest, w sensie nie... Taki oryginał.
Już pooglądała?
Jeszcze nie.
<laughs>
<laughs>
Bo dzisiaj targ będzie trzeba przedłużyć do 20.
O, coś tutaj, ale
Dobrze, wcześniej wyszliśmy.
coś tutaj dla pani jeszcze miałem. Czy pani się podoba się pani to?
No.
To są 4 pory roku. Cyna.
A.
Cynowe.
No.
Synowe, ale na jakich ładnych taśmach.
Cyna. No, na takich aksamitnych. Każda pora roku.
Nie ma gdzie już tego wieszać.
Ale ładne to.
A może jeszcze na ściany można wieszać, bo jak półki zajęte, to teraz ściany.
Ściany też zajęte.
<laughs> To zajęte.
Właśnie ten ból, że ściany szybciej były zajęte niż półki.
Aha, a jak się ściany skończyły, to trzeba było półki.
Na półce się jeszcze można troszeczkę ścisnąć, skompresować, a tutaj ściana, no niestety.
Każda z tyłu, widzi pani, z tyłu jest każda sygnowana.
Jest, jest, no. 93%, tak?
Tak, tak.
No.
A cyna na złomie kosztuje 80 zł kilogram.
A, lato.
Nie, nie ma.
Kropielnicę z Mosiądzu widzieliśmy tam u pani.
No, ta pani tam u niej najszybciej można coś takiego znaleźć, że nikt nie ma, ale ona ma.
Nie wiadomo dlaczego. <laughs>
Nie, to jest bardzo ładne, bardzo ładne.
Nie, ładne to jest.
Fajne te taśmy, fajnie, fajnie zrobione, naprawdę.
Cena tego?
160 zł.
160 zł, no. Mamy 4 pory roku, ale takie obrazki, nie?
No, są te różne rzeczy takie właśnie.
No.
A no.
Nie, nie mamy gdzie tego powiesić już.
Już talerze zamieniamy. No.
A jeszcze szukamy jednego talerza.
A tak. Właśnie myślałem, bo widziałem, że państwo tam te talerze u tej pani tam kupowali, te różne. Ja też mam ciekawe, tylko muszę je najpierw znaleźć.
To nie...
Takie w oryginalnych pudełkach. Się otwiera i tam aksamit jest.
No. A z ptakami czy z czym?
Nie pamiętam co tam.
No.
Nie, to były raczej scenki rodzajowe, takie wiejskie. Tak,
Wiejskie, aha.
Aha.
jakieś żniwa czy tam coś.
Aha, aha, no. My szukamy z sójką.
My szukamy teraz sójki.
Aha, bo to ptaszki, tak, tak.
No. No.
No taki był pierwszy zamysł, że mają być ptaszki, ale ptaszki się trochę pozmieniały w inne rzeczy.
No zobaczę, może to.
No wiadomo, kwiaty, no bo to też, no.
Tak, jest tyle ciekawych rzeczy.
Tak.
Jakieś motyle.
Tak, motyle też mamy. <laughs> No. No.
Zwierzęta inne.
No.
No tam widziałem, jak tam państwo wybierali, to niektóre rzeczy faktycznie fajne.
A sójki nie ma.
Ten taki dzbanek mi się też podobał. Ten biały, a teraz nie pamiętam jakiej firmy, te kwiaty takie. Takiej wielkości.
No.
I chyba państwo to wzięli.
No.
Tego jest tak dużo.
Państwo to wzięli przecież.
Ale
Bo powiedziała pani, proszę to odłożyć. Taki biały, taki bukiet kwiatów piękny.
różowe?
Nie, kwiaty może, ale
To będzie ta chodzież u góry.
Ta chodzież, no.
no możliwe, że to chodzi.
No, tu u pana, no.
No, gdzieś tutaj, no tak.
No, no.
No tego, co ma tam zabawki i te rogi.
No takie coś, o właśnie.
No.